Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś chciałam z Wami pogadać o finansach, a dokładnie o tym, jak zacząć oszczędzać i dać krótki update na temat mojego oszczędzania i tego, co ja sobie postanowiłam z zakresu finansowego na ten rok i podzielić się z Wami tym, jak mi idzie. Dawno nie nagrywałam filmików o oszczędzaniu i tym moim finansowym update'cie, to dlatego, że nie miałam za wiele do powiedzenia na ten temat i wraz z końcem roku, czasem takich podsumowań, który się zbliża i tego, co postanawiam sobie na kolejny rok, właśnie przyszedł mi do głowy taki temat, że może też część z Was chciałaby po prostu zacząć oszczędzać. Stąd taki mini poradnik właśnie, jak to zrobić, jak zacząć od zera, a przede wszystkim jak to zrobić za pomocą małych nawyków, które można szybko wprowadzić w życie, a dzięki którym można mieć więcej pieniędzy. Na początku tego roku podzieliłam się z Wami moim planem na radykalne oszczędzanie. Ten filmik znajdziecie tutaj przypięty. A dziś zebrałam po prostu kilka kroków, które są małe, które łatwo wprowadzić, które pozwolą Wam zacząć oszczędzać, jeżeli wcześniej tego nie robiłyście albo nie robiłyście, nie robiliście. I to są takie nawyki, które mają bardzo dużą szansę powodzenia, zostania z Wami, z nami na później i stosowania się do nich przez, nie wiem, może całe życie nawet. Ten filmik jest przeznaczony dla osób, które wydają pieniądze, które mają takie poczucie, że wydają za dużo, albo chciałyby po prostu wydawać mniej, stąd właśnie te kroki będą się opierały na tym, jak wydawać mniej pieniędzy. I pierwszy krok to takie przyjrzenie się temu, na co wydajesz pieniądze. Jest to najprostsza rzecz, jaką możemy zrobić, żeby zacząć ogarniać swoje finanse, zobaczyć, gdzie tak naprawdę pieniądze, które zarabiamy co miesiąc, dostajemy wypłatę i tak dalej, gdzie one później idą. Czy wydajecie na przykład bardzo dużo na rachunki, czy macie jakieś subskrypcje serwisów streamingowych, ile wydajecie na ubrania, ile wydajecie na jedzenie, ile wydajecie na jakieś inne przyjemności, których doświadczacie co miesiąc, żeby mieć taki ogólny ogląd, ile spędzacie pieniędzy na każdą z tych aktywności. I przy okazji, jak będziecie to robić, możecie też określić swoje takie nienegocjowalne wydatki, które muszą być zapłacone co miesiąc, typu, nie wiem, czynsz za mieszkanie, rachunki za telefon, yy, budżet na jedzenie. To są te rzeczy, z których nie możecie absolutnie zrezygnować i które musicie uwzględnić w swoim budżecie, który jest właśnie naszym następnym krokiem, ale o tym będę mówić za chwilę.
Zweryfikuj te wydatki wszystkie, które masz. Zastanów się, które z nich możesz zmniejszyć, które z nich możesz wyciąć kompletnie, bo na przykład nie korzystasz z tego, za co płacisz. A przede wszystkim zastanów się, dlaczego wydajesz na te konkretne rzeczy większe pieniądze. Czy na przykład traktujesz zakupy jako terapię albo formę poprawienia sobie humoru. O tym też kiedyś nagrałam filmik, to jest bardzo stary filmik, ale jeżeli yy, macie ochotę go obejrzeć, to tak jakby treść cały czas jest bardzo aktualna, tutaj go Wam też podlinkuję w karcie. Myślę, że przy osobach, które mają poczucie, że wydają za dużo, bardzo często gdzieś tam problem leży w, po stronie psychologicznej, czyli próbują tymi zakupami starać się rozwiązać jakiś problem albo zagłuszyć go, co powoduje, że wydają jeszcze więcej pieniędzy na jeszcze więcej rzeczy i to kółko cały czas się tak jakby kręci. I zidentyfikowanie tego, uświadomienie sobie tego jest tak jakby pierwszym krokiem do zdrowego zarządzania swoimi pieniędzmi, do zdrowego wydawania swoich pieniędzy i też przede wszystkim do zadbania o siebie, o swoje problemy, jakie, jakie mamy ze sobą. Drugi krok to jest takie, te kroki, pierwsze to jest takie przygotowanie do tego, jak zacząć oszczędzać i jak zacząć dbać o własne finanse. I drugim krokiem, tak jak wspominałam, jest nauka budżetowania, czyli określania z góry, na co będziemy wydawać pieniądze w danym miesiącu, o czym musimy pamiętać, żeby mieć na to pieniądze i zapłacić na przykład właśnie te wspomniane rachunki. I uważam, że jest to na tyle podstawowa umiejętność, że powinni jej uczyć w szkole. A tak naprawdę w szkole może czasami uczymy się na jakiejś wiedzy o przedsiębiorstwach. Był, był kiedyś taki, taki przedmiot, jak ja chodziłam do szkoły, jak wyglądają budżety firm, ale nie uczymy się do końca o tym, jak wygląda budżet domowy i jak tym budżetem zarządzać, jak ten budżet planować, na czym uważam, że, bar- że bardzo cierpimy później w dorosłym życiu, bo nie każdy ma taką umiejętność samodzielnie nauczyć się tego, jak zarządzać własnymi finansami i jak dbać o własne pieniądze. A jak to się kończy, to możecie się dowiedzieć z moich poprzednich <laughs> filmików na liście związanej z oszczędzaniem i skąd w ogóle się to u mnie wzięło. Kolejny krok przygotowawczy do tego naszego oszczędzania pieniędzy to jest zrobienie resetu zakupowego. Resetu od kupowania rzeczy, których, które nie są dla Was taką konieczną potrzebą. Ten reset jest po to, żebyście sobie jeszcze bardziej uświadomiły i uświadomili, jak, jakie macie nawyki finansowe, na co chcecie wydawać pieniądze, czy właśnie macie jakiś problem z tym, na co wydajecie pieniądze. Zrobienie takiego resetu zakupowego pozwoli Wam zobaczyć, gdzie są te takie obszary albo punkty, nad którymi trzeba bardziej pracować. I poza resetem zakupowym dodałabym tutaj jeszcze też reset mediowy, Bo bardzo często dokonujemy jakichś zakupów, zwłaszcza jeżeli chodzi o zakupy ubrań, butów, rzeczy do domu, tylko dlatego, że na przykład się nudzimy, a w naszym telefonie są aplikacje zakupowe. Albo jak otwieramy maila, to przychodzi kolejny newsletter z propozycjami zakupu kolejnych rzeczy. Więc przy takim resecie wypiszcie się z list mailingowych, spokojnie, możecie się później do nich z powrotem zapisać. Usuńcie aplikacje z telefonu albo przynajmniej wyłączcie powiadomienia w tych aplikacjach i schowajcie je gdzieś w waszym telefonie, tak żebyście nie mieli łatwego dostępu do tych aplikacji w momencie, kiedy się nudzicie i przeglądacie telefon. I skupcie się tylko i wyłącznie na takich absolutnie koniecznych wydatkach, które przez ten miesiąc będziecie kupować i za które będziecie płacić, żeby zobaczyć, jakie są punkty, nad którymi możemy pracować później, ale też żeby zobaczyć, ile tak naprawdę macie wolnych środków, z którymi możecie później zrobić inne rzeczy, na przykład zaoszczędzić albo przeznaczyć na jakiś cel konkretny, większy. Następnym krokiem na mojej liście jest zrobienie declutteringu w domu. Tak samo jak chcesz zobaczyć, na co wydajesz swoje pieniądze, tak samo uważam, że powinniśmy wiedzieć, co mamy w domu. Nie tylko w szafie, może w szafie przede wszystkim, ale też na przykład w kuchni, w salonie. To, z czego korzystamy albo z czego nie korzystamy. Bo wiecie, na przykład w przypadku ubrań jednym z podstawowych elementów zdania nie mam co na siebie włożyć, nie mam nic w szafie, jest to, że nie wiemy, co w tej szafie mamy, bo mamy za dużo rzeczy. Ważną zaletą declutteringu jest też to, że to, co Wam zostanie i czego stwierdzicie, że nie będziecie używać, możecie również sprzedać na Vinted i mieć z tego dodatkowe pieniądze. I te cztery kroki uważam za takie położenie fundamentów pod oszczędzanie, pod rozpoczęcie oszczędzania, bo w momencie, kiedy już będziecie wiedzieć, na co wydajecie pieniądze, na co musicie mieć pieniądze, żeby wydać, bo są to wasze nienegocjowalne rzeczy, jakie macie nawyki finansowe do tej pory i z czym możecie pracować i dodatkowo jeszcze też macie zweryfikowane to, co macie w szafie, to, co macie w domu, więc wiecie też, czego potrzebujecie. Wtedy możecie zacząć świadomie zarządzać tymi pieniędzmi i świadomie oszczędzać, odkładać i wprowadzać takie nawyki, żeby tak jakby ten stan utrzymać w przyszłości. I w przypadku utrzymywania tego stanu w przyszłości chciałabym zacząć od takiego nawyku, albo nawet może nie nawyku, o ile założenia.
Że musicie określić, na jaki cel oszczędzacie, bo jeżeli nie macie jakiegoś celu i tak dalej, to trudniej Wam będzie oszczędzać albo odkładać pieniądze. Natomiast jeżeli założycie sobie cel finansowy, może być to na przykład, nie wiem, poduszka finansowa w razie utraty pracy albo jakichś innych życiowych sytuacji. Może być to jakaś podróż, o której marzyliście, może być to wkład własny na mieszkanie. W zależności od tego, co macie w swoich głowach, warto tym waszym oszczędnościom albo generalnie oszczędzaniu nadać cel, bo wtedy będzie Wam łatwiej, łatwiej oszczędzać. No ale wiadomo, że w pewnym momencie będziecie musieli coś kupić. I jakie nawyki sobie zastosować, wprowadzić w życie, żeby ten proces kupowania rzeczy był zrównoważony, rozsądny i żebyście nie wydawali pieniędzy na coś, czego później będziecie żałować, albo żebyście wydawali te pieniądze w zrównoważony sposób. Zaczęłabym od tego, żeby sprawdzić, co na Was wpływa. Więc takim nawykiem dla mnie są, jest weryfikowanie tego, jak wyglądają moje social media. Bo jeżeli ja śledzę osoby, które cały czas mnie zachęcają do kupowania, które cały czas publikują jakieś haule zakupowe, które mówią, że musisz mieć to, musisz mieć tamto i tak dalej, to ja siłą rzeczy, żyjąc w środowisku, kiedy słyszę takie komunikaty, jestem zachęcana do tego, żeby kupować więcej. I kupować też takie rzeczy, których może ja w swoim życiu nie do końca potrzebuję albo wcale nawet nie chcę ich mieć. Więc y, może być to podobne do tego miesiąca resetu, natomiast y, warto robić sobie taki, taką weryfikację tego, co obserwujecie w social mediach, jak te social media na Was wpływają. No bo może być też tak, że <laughs> obserwujecie sobie jakieś osoby i tak dalej, ale w ogóle te osoby nie mają na Was wpływu, y, więc gratuluję tutaj silnej woli. Ale warto sobie właśnie taką weryfikację robić, czy to, czym się otaczamy, komunikaty, którymi się otaczamy, priorytety, które mają ludzie wokół nas, są zgodne z tym, co my chcemy uzyskać w naszym życiu. Kolejnym nawykiem, kiedy zachce nam się iść na zakupy, byłoby dla mnie to, żeby się zastanowić, czy rzeczywiście chcę iść na zakupy, bo potrzebuję coś kupić, czy chcę iść na zakupy, bo traktuję to jako rozrywkę. Bardzo często widziałam gdzieś jakieś hasła typu shopping is my cardio, czyli zamiast na siłownię pójdę właśnie na zakupy. I to są takie rzeczy, takie pułapki, w które bardzo łatwo możemy wpaść, że uważamy chodzenie na zakupy, wydawanie pieniędzy w sklepach jako naszą rozrywkę, jako naszą aktywność, a nie jako naszą potrzebę. Więc przekierowanie energii tej takiej energii do robienia czegoś z zakupów na inne aktywności, które nie będą Was zachęcały do wydawania pieniędzy, to też jest taki nawyk, który ja bym wprowadziła, jeżeli chciałabym zacząć oszczędzać albo chciałabym kontynuować moje oszczędzanie. No i jak już to wszystko mamy, ale załóżmy, że nadal chce nam się bardzo iść na zakupy, no to fajnie by było też wprowadzić jakieś nawyki związane z tymi zakupami, które pozwolą nam kupować w sposób zrównoważony albo pozwolą, pozwolą nam kupować tak, żeby nie wydawać za dużo pieniędzy. I jeden z takich nawyków, mój ulubiony, to jest robienie zakupów z wishlistą albo raczej, albo raczej tworzenie wishlisty. O tak. Ja wishlisty tworzę, kiedy zmieniam sobie szafę z poprzedniego sezonu na nowy sezon, bo wtedy mogę zweryfikować, czy czegoś mi w tej szafie brakuje, czy rzeczy, które tam mam, są w takim stanie, że nadal chcę je nosić, czy wymagają jakiegoś odświeżenia, czy mogę te rzeczy naprawić, czy muszę na przykład się zdecydować na jakąś nową rzecz, dodanie nowej rzeczy do mojej szafy, bo ta, którą mam, nie jest już po prostu w satysfakcjonującym mnie stanie. I wtedy tworzę sobie taką listę rzeczy, które bym chciała mieć, które chciałabym kupić. Zwykle robię to w notatniku w moim telefonie. No i poza tym, że wpisuję tam nazwę rzeczy, którą chciałabym mieć, to wpisuję też, czego wymagam od tej rzeczy i to są takie, takie elementy nienegocjowalne, na przykład jaki powinien być skład tej rzeczy, jakie powinna mieć detale, ale też dodaję do tego, ile mogę na tę rzecz wydać. I to bardzo mocno weryfikuje mi mm, moją potrzebę zakupową, o tak, bo ja tę listę sobie robię, później ją zamykam i dopiero po jakimś czasie do niej wracam. I odroczenie tego w czasie, dodanie sobie rzeczy, których się wymaga od danej rzeczy i określenie budżetu, to są moim zdaniem trzy kluczowe elementy w takim zrównoważonym robieniu zakupów, bo bardzo często zdarza się tak, że jak po dwóch czy trzech tygodniach zajrzycie do tej wishlisty, to okaże się, że wy tej rzeczy już nie potrzebujecie. Albo że w ogóle zapomnieliście, że dobrze wrzuciliście ją na tę wishlistę. I ostatni nawyk, o którym chciałam powiedzieć, to jest już taki, powiedzmy, taka ostateczna broń w momencie, kiedy jesteście na zakupach i widzicie coś, co bardzo Wam się podoba i coś, co myślicie, że bardzo chcielibyście mieć w swojej szafie i że tego potrzebujecie, to jest przełożenie ceny tej rzeczy, a tym samym wartości tej rzeczy na Wasze zarobki.
Uświadomienie sobie, ile czasu, ile godzin fizycznie musi, musielibyście spędzić w pracy i robić pracę, którą robicie na co dzień, żeby stać Was było na tę jedną rzecz, bardzo często otwiera oczy i daje nam taką możliwość oceny, czy rzeczywiście ta jedna rzecz jest warta tylu godzin mojej pracy. Jeżeli uznacie, że tak jak najbardziej, to tak jakby z czystym sumieniem <laughs> możecie tę rzecz kupić, wydać te wasze ciężko zarobione pieniądze, ale bardzo często też możecie się zreflektować, że nie, te spodnie nie są warte trzy godziny mojej charówki przed komputerem. I to tyle, jeżeli chodzi o takie małe nawyki, które mogą Wam pomóc w rozpoczęciu oszczędzania, które uważam, że warto wprowadzić w życie. No i co? Czas na mój update. Ja założyłam sobie w tym roku spłatę wszystkich moich zobowiązań finansowych i założyłam sobie zgodnie z moim radykalnym planem <laughs> oszczędzania, że zrobię to mniej więcej do połowy roku. I moje założenia swoje, a życie swoje. W międzyczasie wyszło, wyszło to, że musieliśmy się przeprowadzić. Um, Nasza przeprowadzka nie była taką, wiecie, bardzo łatwą przeprowadzką z jednego miejsca w drugie, bo jeszcze dodatkowo musieliśmy zaliczyć miesiąc w Gdańsku. Przeprowadziliśmy się w jedno miejsce, musieliśmy praktycznie wyremontować mieszkanie, w którym mieszkaliśmy od pięciu lat. I jak wiecie z filmów, mieszkanie, do którego się przeprowadziliśmy i myśleliśmy, że jest docelowe, okazało się nie spełniać naszych wymagań i, i szukaliśmy czegoś lepszego, większego. I w ostateczności przeprowadziliśmy się tutaj, gdzie jesteśmy. I te wszystkie tak jakby turbulencje, które się działy po drodze, niosły ze sobą dodatkowe wymagania finansowe z mojej strony. Więc nie mogłam kontynuować swojego radykalnego planu oszczędzania, musiałam y, przeznaczyć więcej y, pieniędzy na jakieś takie jednorazowe rzeczy, plus dodatkowo y, zwiększyły nam się koszty życia właśnie w tym nowym mieszkaniu. Więc też musiałam to zainkorporować do swojego planu. Ale to, co jest najważniejsze i co dla mnie jest najważniejsze w ogóle w całej tej mojej podróży od kompletnego, kompletnej nieświadomości finansowej do bycia osobą, która zna swoje finanse, wie ile zarabia, wie co robią <laughs> moje pieniądze i tak dalej i na co je wydaje. Najważniejsze dla mnie jest to, że ja cały czas ten kredyt spłacam, cały czas to się dzieje, tylko dzieje się po prostu wolniej niż zakładałam. Nie jest to radykalne oszczędzanie z radykalną spłatą do momentu, kiedy sobie to założyłam, tylko przesunęło mi się to wszystko w czasie i w tym momencie yy, przewiduję, że spłacę <laughs> wszystkie moje zobowiązania finansowe do kwietnia przyszłego roku. Jak widzicie, możecie sobie założyć jakieś tam rzeczy, a życie może Was zaskoczyć, bo, bo, bo my się kompletnie nie spodziewaliśmy tego, że będziemy się przeprowadzać. Planowaliśmy zostać w tamtym mieszkaniu jeszcze parę lat.
No ale cóż, wyszło tak jak wyszło. Najważniejsze, że my jesteśmy zadowoleni z tego, <laughs> gdzie jesteśmy, a ja tak mówię, dostosowałam swój plan do tego, co się działo w moim życiu. I to wszystko ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. I co? Widzimy się w kolejnym. Pa!